Siema. Dzisiaj jest taka akcja, że pokażę miejsca, w których kiedyś były obozy, ale najpierw zrobimy sobie eksplorację bunkra, który się prezentuje tak. Jego części widać tutaj też wychodzą. Teraz przebijają przez ziemię, ale widać, jak on się ciągnie. Tutaj jest komin wentylacyjny, przez który też by dało radę wejść. I on się jeszcze ciągnie tam dalej. Tutaj następny komin widać. Za drzewami też podejdę i pokażę, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Tu jest kolejny. A więc co? Widzimy się zaraz w środku. To wjeżdżamy. Oj, to jest nisko. Tak jak widać na samym wejściu. Kurde. Coś tam słychać? Bardzo dużo śmieci. O, tutaj już się wyżej zrobiło, można stanąć. To nie wiadomo, co w takich miejscach ktoś może koczuje, czy nie. Trzeba zachować szczególną ostrożność, bo to nigdy nic nie wiadomo, ale jest teraz pora roku taka, że już jest zimno. To już raczej nie powinno być niespodzianek. Aczkolwiek nigdy nic nie wiadomo. W takich miejscach, jak już mówiłem. Tu widać pozostałości jakiegoś łóżka. Tu jest ten komin wentylacyjny. O, proszę. Także tak jak mówiłem. Deskę trochę obsunę.
A jakieś pozostałości są tutaj. Butelki, nie butelki. A tutaj mamy drugi komin wentylacyjny. Czyli to jest tak dookoła się jakby obchodzi. Można powiedzieć, tam będzie pewnie to drugie wyjście. Tu jest przelot. A tutaj już pewnie będzie drugie wyjście na zewnątrz. Dokładnie. Jest to drugie, przy którym byłem przed chwilą. Ale pokażę z zewnątrz, jak to wygląda. Także duży obiekcik. Tu jest to wejście. Widać ślady, można nazwać, pomieszkiwania. Tak jak tu. To latem pewnie tutaj całkiem przyjemnie. Ale też idzie zabłądzić. To jak widzicie, korytarze się ciągną dosyć. Na zewnątrz jeszcze podejdę, pokażę to wyjście, przy którym byłem przed chwilą. A ogólnie to dzisiaj w materiale też będzie. Pokażę miejsca, w których mieściły się obozy DAG. Jak to teraz wygląda. No dobra. To już wyjście. Zaraz podejdę do tego drugiego wejścia i pokażę, jak to wygląda. No dobra, już wyszedłem. I tak jak właśnie mówiłem, że to drugie wejście było, to tutaj tędy wchodziłem. Tutaj widać, jak ten tunel biegnie. Są zarysy. Z tymi liściami teraz to jeszcze trochę coś niebezpiecznie. Jakieś dziurki, nie dziurki pozakrywane. Dobra, ale tu jest to pierwszy komin wentylacyjny, co go pokazywałem. Co przechodziłem i cały czas idę jakby na dachu tunelu teraz. Tutaj jest drugi. Ja też tam na dole byłem. I tutaj jest to wejście, które pokazywałem. Tak to wygląda. Dobra, to lecę dalej do następnego. Dobra, jestem już na miejscu. Tak jak mówiłem, dookoła las.
A tu w lesie fontanna. Tylko że tutaj w latach 40. to nie było lasu. Znajdowało się tutaj też osiedle dla pracowników DAG. I tą fontannę wybudowano przy osiedlu numer 4. A w barakach mieszkały Niemki w wieku od 18 do 21 lat, które pracowały przy produkcji prochu nitroglicerynowego. I tutaj właśnie, po dokładnym oczyszczeniu tej fontanny, pojawiły się trzy płyty. Jedna jest tutaj, druga się znajduje tu i trzecia jest tu. Wygląda, jakby szły dookoła i by brakowało większości, ale nie, bo ciekawostka jest taka, że te płyty idealnie wskazują wschód, południe i ta zachód. I teraz właśnie nie wiadomo, o co chodziło z tą fontanną, bo przy południowej gdzieś jest taka charakterystyczna szczerbinka, którą by należało chyba z czymś współgrać. Tylko co to by było wtedy? Tak to wygląda. Ta fontanna mogła być różą wiatrów? Może zegarem słonecznym? Tutaj też w okolicy właśnie jest... Ona miała iść, ta właśnie fontanna miała iść do wyburzenia, ale została uratowana. Bo tutaj ktoś tutaj chyba łazi tam w krzakach. Bo tutaj dookoła wszędzie były bunkry, które już zostały wyburzone, kilka się zostało. Tutaj właśnie ta fontanna ocalała dzięki członków BSMZ, bunkier. I fontanna pozostanie. Tylko do czego służyła ta szczerbinka tutaj? Bo jest tylko na płycie południowej. Na wschodniej i zachodniej jej nie ma. I dlaczego północy nie ma? To jest ciekawe. Dobra. Dzisiaj będę już kończył. Potrzeba trochę na z kilometrów. Także co? Jeśli materiał się podobał, zostawić łapkę, subka na rozwój kanału. Pozdrawiam, nara, do następnego.